Wszystkim, z tej strony siedemnaście Kristofio i dzisiaj sobie pogramy w Rozwijaj swój ogród, czy jakoś tak. No i ogólnie widzicie, mam drzewko, co narobiłem ogólnie tutaj, co trochę tych ogrodu, bo sami wiecie, drzewko dopiero mi rosło, a teraz już rosło i mam kokosy, no nie. Właśnie zebrałem trochę tutaj i zbieram. Ogólnie jak poprzedni odcinek, to ja nawet nie wiedziałem trochę, o co chodzi w tym grze, nie? Ale czekamy dalej na tego kaktusa, serio. Bo ja nie wiedziałem, że będzie wszystkie seedy, tylko że są po kolei, jakieś byle jakie. A mój kolega miał wczoraj Ember Lily. Mnie nie stać, jak widzicie, na Ember Lily. Na telefonie mam z milion, ale na kompie to widzicie, ile mam. No. Ja nie wiem, co coś stało, mam jakiś chyba max już inwentu. Eee, ale czekajcie, ja nie chcę jeszcze ten sprzedawać. <laughs> Bo wiecie, co ja chcę zrobić? Chcę zobaczyć serio. Mam max już. Czy mogę zobaczyć? Mogę. O, dobra. Sprzedamy za to. Kokos to jeden jest po pięćset chyba. U, trzydzieści tysięcy. To nie jest jakoś dużo, ale wystarczająco. A no właśnie, miałem się na zobaczyć na Seedsa. O nie, odejdźmy. A. Sorry, ale to Ukrainiec. Wiecie, jaka to sprawa? Byliście. No, co te tulipany. Jupi! Bęk, bęk. <coughs> O kurde. Co za pomidor. I patrzcie. Screena zrobię. O, to czekajcie. O. Dobra. Mamy selfie z pomidorkiem. Mamy S. Ej, bo jak jest taki biały ekran i odkryłam, to wszystko równie jak na nowo, nie? Wszystko normalnie. Jo. Zarobiście. Bo lubię tą gierkę strasznie. I napiszcie w komentarzach, czy lubicie tą gierkę serio. Bo ja lubię. Ogólnie weźcie, zostawcie subskrypcję, please. Serio, bo nie mam ani jednej jeszcze. A chciałbym mieć serio chociaż jedną. Boże. Błagam. Okej. Strasznie mało mnie osób w ogóle ogląda. Ale nie chcę się poddawać. Nadal nagrywam, ale mam laga. No i nie wiem, ogólnie Dobra. Idziemy sobie jeszcze po truskaweczki. Moje ulubione. No dobra. Hono, hono, hono! Hono! No. Uu, seed. Mam seeda. Ale później sobie. Czekajcie. Rosną pomału do kukurydzę. Jem kokosy. Mało mam strasznie, ja pierdzielę. Dobra. Patrz, jakie małe kokosy. Ja miałem kiedyś na to dziesięć kilo z kokosa i se sprzedałem. Ogólnie polinated, nie wiem, trzydzieści dziewięć miodków. Ula. Dobra, patrzmy sobie na seeds. Eee, za dwie minuty, no. Ten, spoko. Komputeru. Nikt. Hmm. Dobra, gdzie to? Trochę zaszaleję. Chcę zobaczyć. A! Dobra, idziemy sobie zobaczyć tulipanki. <laughs> A, bo wiecie, że, że ja dostanę za to więcej pieniędzy, więc no pewnie tak z osiemdziesiąt tysięcy obstawiam. Patrz, jak one szybko rosną. Ty. To jest mały problem, to nie mały w sumie, tylko bardzo dużo. I nie mam miejsca. Ej, no serio, ja mam tych tak, <laughs> nie mam nawet miejsca ich posadzić. I nie miałem chyba tak nigdy. I B. No i rośnijcie. A. Cholera. Freddy Fazbear. R, R. Pollinated, pollinated, pollinated. Myślałem, że to jest jakiś złoty strawberry. A to jest normalne pollinated, nie? Czyli przez pszczołę. O, sorry, o sorry. O kurno. Zobaczymy. Jakby, jakby, jakby.
Okej. Okay. Mamy wszystkie kokosy. O, o. Dobra, idziemy sobie to sprzedać. O, znalazłem bardzo dużo y, kasy. Ja pierdzielę. <laughs> trzydzieści koła prawie, nie? Myślałem, że z osiemdziesiąt tysięcy, a mam już prawie sto. sto k, tak. sto, sto k. Wiesz, co ja zakupiłem? Właśnie sobie kupiłem. Aha. Za gówno. O, Dragon Fruit mam na telefonie. A kiedyś nagram filmy z telefonu i pokażę wam, jak. Może jutro albo kiedy indziej. Ogólnie też. Ulala. Frozen. Co niby Frozen? Nie wiem. Ale może uda nam się i będziemy mieć takie ogródko. Takie ogród. Takie przejście. A nie, a nie widzowie, taki biedacki. Więc jak wy zostawicie suba, będziecie mieli taki ogród. A jak zostawicie, to niestety pozostaje wam ten. Ale no dobra, ja będę już kończyć ten odcinek. Dziękuję wam serdecznie, jak trwaliście do tego końca, bo dla ja to lubię, jak ktoś do, dotrze do końca. I proszę was bardzo, żebyście zostawili subskrypcję, subscribe. No i żeby było fajnie wam u ciebie. Życzę szczęścia, zdrowia, pomyślności. Zostawić też łapkę, jak wam się podobają filmy. No i ja będę kończyć. Bye.